Nabrałam ochoty na lekturę Kapitału Marksa. To wyższe sfery. Co ty powiesz? Powstrzymaj sarkazm. Jesteśmy tu dla Marianny. Nareszcie coś miłego w tym Amoku. Dziękuję, że znosicie te tortury. Znacie państwo mojego ojca? Dobry wieczór To dla nas zaszczyt A to ciocia Marianne, Lidia Poet Pani mecenas, byłem pani ciekaw Jestem dziwolągiem, ale liczę na naśladowczynię Boże, uchowaj Oczywiście Ciekawostka, bo to samo mówią przestępcy, gdy ona się za nich bierze Zostawiam państwa w dobrych rękach Państwo pozwolą? I ja proszę o wybaczenie. Ruszam na ratunek Margericie. Też mieliście nieśmiałe wrażenie, że patrzą na nas z góry? To naprawdę królowa? Na takie okazje zatrudnia dublerkę.